Zaczynamy kolejne omówienie materiałów. Dziś czeka nas, myślę, fascynująca konfrontacja, taka literacka wizja sprzed prawie stu lat.
Prawie stu lat dokładnie.
Mhm, zderzona z dzisiejszą rzeczywistością. Mamy tu przed sobą źródła dotyczące tej słynnej, no, dystopijnej powieści Bruno Jasieńskiego, Palę Paryż.
Z tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku.
Tak. I mamy też analizę, która porównuje ten świat, no wiesz, z tym, co się dzieje we Francji teraz, we wrześniu dwa tysiące dwudziestego piątego. Nasza misja na dziś – zobaczyć, na ile ta no, przerażająca wizja Jasieńskiego była prorocza, zwłaszcza w kontekście tych obecnych napięć społecznych, ekonomicznych we Francji, o których czytamy w tych analizach.
Mhm.
Co się sprawdziło, co było kompletną fantazją, a co może, no, rezonuje jakoś inaczej. Przyjrzymy się też krótko samemu autorowi. No to co, zaczynajmy?
No, to jest naprawdę ciekawe połączenie. Powieść Jasieńskiego to był y, literacki dynamik jak na swoje czasy. Radykalna krytyka kapitalizmu, mocno osadzona w futuryzmie,
Który gloryfikował dynamikę, technologię.
czasem przemoc, jako środek zerwania ze starą kulturą, tak? I oczywiście w komunizmie. Zobaczymy, jakie echa tej krytyki słychać dzisiaj. Bo jak wskazują te materiały, no, Francja w dwa tysiące dwudziestym piątym roku też ma swoje poważne wyzwania.
Zanim przejdziemy do porównań, może odświeżmy tak na szybko fabułę Palę Paryż. To jest taka obrazoburcza, groteskowa wizja upadku Paryża, stolicy tego kapitalistycznego świata lat dwudziestych.
Właśnie.
Główny bohater, Pierre, młody robotnik z fabryki samochodów, on traci pracę, kryzys ekonomiczny.
Tak.
Jego dziewczyna odchodzi do bogatszego, no i on czuje się odrzucony, zdradzony przez społeczeństwo i wpada na szatański pomysł.
I tu, no, tu zaczyna się właściwa akcja. Pierre w takim akcie desperackiej zemsty kradnie te śmiercionośne bakterie dżumy
Z Instytutu Pasteura, prawda?
z renomowanego Instytutu Pasteura, tak? I zatruwa miejskie wodociągi. A to, co następuje potem, to jest obraz, no, totalnego rozkładu. Zaraza staje się katalizatorem chaosu. Paryż pogrąża się w panice, struktura społeczna pęka.
I miasto rozpada się na te autonomiczne republiki,
To jest fascynujący pomysł Jasieńskiego. Te podziały idą wzdłuż linii etnicznych. Mamy Republikę Chińską w dzielnicy łacińskiej, żydowską koło Hotel de Ville, tak, historycznego ratusza, czy murzyńską na Montmartre, na tym wzgórzu artystów.
czyli ratusza.
Ale też klasowe. Robotnicza Republika w Belleville, Ménilmontant to tradycyjnie robotnicza dzielnica.
I one walczą ze sobą?
Walczą o zasoby, izolują się, panuje prawo dżungli.
A Jasieński, no, on nie ukrywa, że dżuma jest dla niego symbolem brutalnym, ale w jego oczach oczyszczającym, rewolucyjną siłą, która ma zniszczyć ten stary, zepsuty porządek.
Ale sama epidemia w końcu wygasa. Zostawia wyludnione, zrujnowane miasto, niedobytki głównie więźniowie, robotnicy, jakiś element przestępczy próbują zbudować coś nowego. Tworzą taką efemeryczną komunę socjalistyczną.
Tak, ale ta utopia okazuje się bardzo krucha, szybko upada. I stare mechanizmy społeczne, ekonomiczne zaczynają wracać. Koniec powieści jest taki dość gorzki, ironiczny. Bohaterowie, którzy przetrwali, spotykają się przypadkiem w Lyonie, nowej stolicy.
Rozumiem.
I trzeba pamiętać o tym tle ideologicznym cały czas. Jasieński zdeklarowany komunista, futurysta. Powieść to frontalny atak na kapitalizm, na wyzysk, nierówności, kryzysy, ale też równie ostro krytykuje francuski imperializm i rasizm, obecne w społeczeństwie lat dwudziestych.
I ta książka była tak prowokacyjna?
Tak prowokacyjna, tak otwarcie antyfrancuska, że władze uznały ją za niebezpieczną propagandę. No i skutek był taki, że Jasieński został aresztowany i wydalony z Francji w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku. To pokazuje, jaką siłę miała ta literatura już wtedy.
No właśnie. I to jest doskonały punkt wyjścia do sedna naszego dzisiejszego omówienia. Jak te, no, dystopijne wizje z tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku mają się do sytuacji we Francji, tej opisanej w materiałach z września dwa tysiące dwudziestego piątego. Spróbujmy najpierw poszukać tych punktów, gdzie Jasieński okazał się, no, może ku własnemu zaskoczeniu trafny, przynajmniej częściowo.
I tu robi się naprawdę ciekawie. Pisząc prawie wiek temu, Jasieński jakby antycypował pewne mechanizmy kryzysowe, które jak czytamy w tych analizach z dwa tysiące dwudziestego piątego, no w zmienionej formie, ale jednak są obecne. Po pierwsze, i to chyba uderza najmocniej, kryzys ekonomiczny i bezrobocie. Pamiętajmy, Pierre traci pracę w fabryce. Redukcję przez spadek popytu. Klasyka kryzysu kapitalistycznego.
Mhm.
A teraz przenieśmy się do Francji dwa tysiące dwudziestego piątego. Mamy, jak podają źródła, falę masowych strajków, protestów społecznych, skierowanych przeciwko cięciom budżetowym rządu premiera Lecornu.
Setki tysięcy ludzi na ulicach.
Tak, mówi się o setkach tysięcy, a według C G T, czyli jednej z największych central związkowych, nawet o milionie protestujących. Ich gniew budzą redukcje w kluczowych sektorach – transport, edukacja, służba zdrowia.
Czyli ten fundamentalny lęk, niestabilność ekonomiczna, utrata pracy, cięcia w usługach publicznych. To, to brzmi bardzo znajomo.
Jak echo tamtych czasów.
Dokładnie. Analiza z dwa tysiące dwudziestego piątego wspomina też o inflacji. Utrzymuje się na poziomie około pięciu do sześciu procent, o wciąż znaczącym bezrobociu. To wszystko składa się na obraz sytuacji przypominającej tę kiepską koniunkturę, jak ją Jasieński zwięźle określił.
A sam Paryż?
A Paryż z tymi regularnymi blokadami metra, transportu, staje się epicentrum tych napięć. Te strajki mocno uderzają w codzienne życie, w gospodarkę miasta.
Wspomniał pan o tych drastycznych podziałach w książce Paryż rozpadający się na wrogie getta. A jak to jest w dwa tysiące dwudziestym piątym? Czy tu też są jakieś niepokojące analogie?
Pewne analogie można dostrzec, chociaż od razu trzeba powiedzieć na szczęście nie w tak ekstremalnej formie. Chodzi o głębokie podziały społeczne i klasowe. Jasieński opisał skrajną segregację, fizyczny rozpad miasta na enklawy. Jest bardzo mocno podzielony politycznie. Ostra polaryzacja. Lewica, Mélenchon wyzywający do strajków, kontra prawica i centrum Macron, Le Pen. Protesty społeczne, na przykład te żółte kamizelki, które podobno trwają nawet w dwa tysiące dwudziestym piątym.
Naprawdę?
Jeszcze? Tak wynika z materiałów. Albo napięcia wokół imigracji. Źródła wymieniają imigrację z Afryki i Bliskiego Wschodu, ale też antyimigranckie demonstracje. To wszystko rysuje wyraźne linie podziału.
A w samym Paryżu te podziały są jakoś szczególnie widoczne? Bo w książce to właśnie tam dochodzi do tej dezintegracji.
Tak, materiały wskazują, że w Paryżu te napięcia są odczuwalne. Mowa jest o starciach protestujących z policją, całkiem niedawno, osiemnastego września dwa tysiące dwudziestego piątego, do tego strajki w kluczowych służbach, transport, wywóz śmieci. To bardzo wyraźnie uwypukla ten konflikt klasowy, poczucie nierówności, napięcie między biedniejszymi a elitami.
Czyli jest pewien rodzaj chaosu, paraliżu miasta?
Tak, to utrudnia normalne funkcjonowanie. Oczywiście to nie jest ta skala apokalipsy z powieści, ale jest w tym coś z tej atmosfery rozpadu i konfliktu, którą Jasieński opisał.
Muszę przyznać, że czytając te źródła byłam zaskoczona, jak trafnie Jasieński uchwycił ten mechanizm. Kryzys jako katalizator. I tu dochodzimy do trzeciego punktu, który wydaje się częściowo trafiony, szczególnie po naszych niedawnych doświadczeniach globalnych. Rola epidemii jako zapalnika zmian. W książce dżuma niszczy stary ład. Jak to rezonuje dzisiaj?
To jest rzeczywiście bardzo aktualny wątek. Po COVID dziewiętnaście, który wstrząsnął światem w latach dwa tysiące dwudziestego dwa tysiące dwudziestego trzeciego, no wszyscy wiemy, jakie są długofalowe skutki takiego kryzysu. Niestabilność ekonomiczna, pogłębianie nierówności, napięcia społeczne, protesty dotyczące niewydolności ochrony zdrowia.
Mhm.
W dwa tysiące dwudziestym piątym roku, jak podają źródła, we Francji nie ma oczywiście dżumy. Ale te obecne kryzysy, inflacja, bezrobocie, skutki cięć budżetowych, Działają trochę jak taka społeczna zaraza. Prowokują masowe reakcje. Przykładem jest ten strajk generalny z dziesiątego września dwa tysiące dwudziestego piątego. Blokady paraliżujące kraj.
Czyli kryzys jako czynnik destabilizujący, wyzwalający protest?
Ten mechanizm Jasieński zdaje się trafnie przewidział.
Zgoda, te paralele są uderzające. Ale powiedzmy sobie szczerze, wizja Jasieńskiego była totalna, apokaliptyczna, gdzie jego przewidywania okazały się ewidentnie chybione, albo przynajmniej mocno przesadzone, patrząc na Francję dwa tysiące dwudziestego piątego z naszych materiałów.
Oczywiście tych punktów jest sporo i one są kluczowe. Przede wszystkim całkowity upadek Paryża i rewolucja komunistyczna. To jest przecież centrum powieści. Dżuma jako narzędzie zniszczenia kapitalizmu torujące drogę komunizmowi. Robotnicy tworzą tę komunę.
Tę utopijną, krótkotrwałą.
Dokładnie. Tymczasem, jak czytamy w analizach, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku Paryż, mimo naprawdę poważnych problemów, strajków, napięć, no nadal funkcjonuje. Mówi się o powrocie turystyki po pandemii, gospodarka oparta na usługach, choć spowolniona, działa. Co więcej, protesty, nawet te najbardziej masowe, mają charakter reformistyczny.
Czyli walka o warunki, nie o system.
Właśnie. Ludzie walczą o płace, przeciw cięciom, o lepsze warunki pracy. Ale nie dążą do obalenia całego systemu i zastąpienia go komunizmem. Francja pozostaje demokracją. Rząd, mimo trudności, kontroluje sytuację. Nie ma mowy o upadku państwa czy rewolucji jak w książce.
A co z tymi etnicznymi republikami? Ten obraz był szczególnie sugestywny. Miasto podzielone na wrogie strefy. Czy cokolwiek z tego się zmaterializowało?
To kolejna wizja, która na szczęście się nie sprawdziła w tej formie. Trwałe podziały etniczne na wzór gett. Całkowita separacja antagonizmu. Jasieński opisał miasto fizycznie poszatkowane. Oczywiście dzisiejsza Francja, jak wskazują materiały, ma poważne wyzwania z imigracją i integracją. Są napięcia, co potwierdzają informacje o tych protestach antyimigranckich prawicy.
Ale Paryż.
Ale Paryż jest miastem wybitnie multikulturowym. Ogromna różnorodność mieszkańców żyjących obok siebie, pracujących razem, tworzących wspólną tkankę miejską. Nie ma mowy o fizycznym podziale na strefy etniczne, jak w powieści. Integracja, choć trudna, pełna wyzwań, jednak zachodzi. Podziały, które widzimy w dwa tysiące dwudziestym piątym, mają raczej charakter polityczny, społeczno-ekonomiczny niż ściśle etniczny w tym sensie Jasieńskiego. I kolejna fundamentalna różnica. Epidemia jako świadome narzędzie rewolucji. U Jasieńskiego Pierre celowo rozpętuje dżumę. To akt polityczny, niszczący stary świat.
A realne pandemie?
A realne pandemie, jak COVID dziewiętnaście, pokazały inną dynamikę. Raczej pogłębiały nierówności.
A ich przebieg był zarządzany przez państwo. Lockdowny, szczepienia nie stały się narzędziem w rękach rewolucjonistów. Paryż przetrwał COVID. Nie było tej apokalipsy z książki.
I wreszcie sama antykapitalistyczna utopia? To rozwiązanie, które Jasieński zdawał się promować?
Tak, tu też rzeczywistość poszła inną drogą. Jak wynika z analiz, Francja w dwa tysiące dwudziestym piątym to kraj kapitalistyczny rynkowy. Nawet te radykalne protesty dotyczą warunków w ramach systemu. Płace, świadczenia, prawa pracownicze, sprzeciw wobec reform. A nie obalenie kapitalizmu.
A sam Paryż?
A sam Paryż. Wciąż globalny symbol kultury, mody, turystyki. Luksusu. To nie jest stolica rewolucyjnej komuny robotniczej, o jakiej marzył autor.
Na koniec tej analizy porównawczej jest jeszcze jedna intrygująca kwestia w materiałach. Przypomnijmy. Jasieński został wydalony z Francji w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym za Palę Paryż. Książkę uznano za groźną propagandę. Pytanie. Jak byłoby dzisiaj, gdyby ta sama książka ukazała się we Francji we wrześniu dwa tysiące dwudziestego piątego? Czy autor też ryzykowałby wydalenie?
Analiza w materiałach sugeruje, że dzisiaj taki scenariusz byłby, no, wysoce nieprawdopodobny, wręcz niemożliwy. Jest ku temu kilka mocnych argumentów. Po pierwsze, i to fundament, ochrona wolności słowa we Francji. Silnie zakorzeniona prawnie. Deklaracja Praw Człowieka z tysiąc siedemset osiemdziesiątego dziewiątego.
Artykuł jedenasty.
Tak, artykuł jedenasty o swobodzie wyrażania myśli i Konstytucja V Republiki. Dziś Palę Paryż jest traktowany jako dzieło fikcji literackiej. Ważny, choć kontrowersyjny element kanonu literatury dystopijnej dwudziestego wieku. Książka jest normalnie wydawana, czytana, omawiana na uniwersytetach, analizowana.
Jako świadectwo czasów.
Dokładnie. Po drugie, warto zauważyć, że nawet dużo bardziej współczesne, kontrowersyjne utwory, które wywoływały burzliwe debaty. Materiały podają przykład uległości Houellebecqa. Też dystopijna wizja Francji.
Tak, pamiętam tę dyskusję.
No właśnie. I to nie prowadzi do wydalania autorów. Francuskie prawo o mowie nienawiści z korzeniami w ustawie prasowej z tysiąc osiemset osiemdziesiątego pierwszego roku co do zasady nie obejmuje fikcji literackiej, chyba że dzieło bezpośrednio nawołuje do terroryzmu, przemocy, a w przypadku powieści Jasieńskiego, mimo jej radykalizmu, no to nie jest bezpośredni instruktaż do działania.
Rozumiem.
Dodatkowo kontekst europejski. Zakładający dzisiejszy status Polski w U E, Jasieński jako obywatel U E miałby prawo do swobodnego przemieszczania się. Oczywiście Francja czasem stosuje ograniczenia wobec osób uznanych za realne zagrożenie, na przykład terrorystów, ale trudno sobie wyobrazić takie środki wobec autora powieści sprzed stu lat.
Czyli reasumując ten wątek, mimo tych napięć politycznych i społecznych we Francji w dwa tysiące dwudziestym piątym, o których czytamy, Taka forma cenzury literatury, represji wobec autora wydaje się dziś bardzo mało prawdopodobna. Wygląda na to, że wolność słowa, przynajmniej dla fikcji literackiej, ma się we Francji wciąż mocno, może nawet mocniej niż sugerowałyby niektóre diagnozy. Podsumujmy więc całe nasze dzisiejsze omówienie. Palę Paryż Jasieńskiego okazuje się dziełem fascynującym, nie tylko jako dokument epoki, ale też jako tekst, no częściowo proroczy. Nie w sensie przewidzenia konkretnych wydarzeń, ale w diagnozie pewnych fundamentalnych napięć społecznych, ekonomicznych, które zdają się wracać w kapitalizmie.
Mhm.
Kryzysy ekonomiczne, głębokie podziały klasowe, polityczne, masowe protesty jako forma wybuchu. Te elementy wizji Jasieńskiego znajdują, jak widziałyśmy, swoje echa we Francji dwa tysiące dwudziestego piątego. Jednak ta główna apokaliptyczna wizja, rewolucja, upadek Paryża, etniczne getta, pozostała na szczęście w sferze fikcji.
Tak. Jasieński nie był prorokiem rewolucji, ale może raczej trafnym diagnostą tych nawracających gorączek kapitalizmu, tych niepokojów ekonomicznych i pęknięć społecznych, które rozpalają się co pokolenie, nawet jeśli objawy się zmieniają.
Właśnie.
Co jest jednak najbardziej fascynujące, to fakt, że powieść z tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku, tak mocno osadzona w swoim czasie, w swojej ideologii, wciąż prowokuje do myślenia o współczesnych problemach. Nie tylko Francji. Szerzej o kondycji zachodnich społeczeństw w obliczu kryzysów. To pokazuje niezwykłą siłę literatury.
Jej zdolność do diagnozowania pęknięć.
Tak, do wyczuwania podskórnych lęków, napięć, potencjałów buntu, które mogą ujawnić się dekady później. Palę Paryż pozostaje ważnym, choć kontrowersyjnym głosem w tej niekończącej się dyskusji o przyszłości naszych miast i społeczeństw.
I na koniec, jak zawsze, zostawiamy taką myśl do samodzielnego rozważenia. Coś, co wyłania się z tej konfrontacji tekstu sprzed lat z, z dzisiejszą analizą. Na ile dystopijna fikcja, taka jak Palę Paryż, jest tylko lustrem odbijającym lęki i nadzieje, czasem mroczne swoich czasów, a na ile sama może aktywnie kształtować sposób, w jaki postrzegamy, interpretujemy późniejsze kryzysy. Co właściwie zostaje w nas po lekturze tak radykalnej, katastroficznej wizji, gdy próbujemy ją odnieść do naszej własnej, często nie mniej skomplikowanej teraźniejszości?